W tak pięknych okolicznościach przyrody i tego i niepowtarzalnej, pozwólcie, że zaprezentuję Wam moją Warszawę, moje Bródno, Targówek, Urząd Dzielnicowy Miasta Stołecznego Warszawa. Tak, i takie tam jeszcze pierdoły. Nie wiem, co to będzie dalej, ale idę w stronę Kondratowicza. Chodecka, mijam Chodecką. O, już widać szpital Bródnowski z daleka. O, o, o. Kasia Falba się schowała. <laughs> O, tam gdzieś daleko, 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 daleko Marta w Grecji. Macha. O, z Gdyni. Martyna Makuch. O, leci. Dobra, idę dalej. W stronę znowu szpitala. A, pozdrawiam Mariannę z Ursynowa. O, na balkonie stoi. Się opala. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej, bo nie ma czasu. Zaraz mam obiad w kefirku. Co tam jeszcze? O, Justyna mnie woła. Justyna Stodulska woła mnie z tyłu. Dobra, zaraz przyjdę! Idziemy dalej. Nie, do sklepu nie wejdę, do Moniki z Jelonek. Nie, nie, nie. Idę dalej. Jak będę wracał. O. Szpital Bródnowski. Akurat ten oddział dla chorych psychicznie, ale z drugiej strony jak będziemy, to będzie widać cały szpital. Na razie ten oddział dla mądrych jak ja. Woohoo! Idziemy dalej. Dobra. No to macie cały szpital Bródnowski teraz. Z drugiej strony cofniemy się na Wincentego, żeby zobaczyć. Mata Hari. Idziemy dalej.
O! Patty, prawie czarna. Leży gdzieś na balkonie. Macha tylko ręką. Czyta książkę i się opala. Patty, Patty, prawie czarna. I tak bym ci się nie spodobała, bo nie jestem czarna. Jestem prawie czarna, tak mówiła. Zaledwie wczoraj. Dobra, nieważne. Mam pokazywać Targówek, Bródno, a nie pierdoli trzy para po piętnaście. A przy fiteliku takie czaplatyńczykowianka. Idziemy dalej. Nie wiem, ile macie czasu, kurwa, na Tony Halik, ekipa cypryjska. Cypryjska marihuana od Tony'ego Halika. Dobra, przebiegniemy się trochę, bo nie wiem, ile mam kliczy w telefonie. Jedziemy dalej i od nowa Justyna Stodulska, Kasia Falba, Martyna Makuch, Marta z Grecji. Pozdrawiam wszystkie te, które wymieniłem, a tych, które nie wymieniłem, też pozdrawiam. Tylko że akurat te, które wymieniłem, to jakoś tak utkwiły mi w encyklopedii mej życiowej. No i tam jeszcze jedna mi utkwiła, ale dobra, o tej to nie będę gadał, bo cenzura mi wytnie. Daleko jest gdzieś, więc i tak by nie zrozumiała po, po polsku, tylko kurwa w języku pasztu. Zulu z Czaka śpiewa. Szybko, kurwa, będę się... No jestem na Wincentego. Dokładnie. Tak wygląda moje Bródno. Z mojego wieżowca, szóstego piętra. I muszę powiedzieć, że zaczyna padać, więc zaraz będę się zwijał.
Jeszcze tylko pójdę na Chodecką do sklepu, bo mama mnie prosiła tam o jakieś zakupy, żebym zrobił. Na komendę też miałem iść, bo jakieś wezwanie dostałem, ale pewnie sprawa rozwodowa. Nie mojej żony, ale to tam mnie nie obchodzi w ogóle. Więc nie będę chodził. Korona zresztą pierdolnął w kalendarz, więc jako dzielnicowy już go nie ma. Wypadek miał kilka lat temu. Przypier samochodem w coś tam. I tyle. Świeciła korona na Bródnie. Idziemy dalej, kurwa. Omijam te rejony, które nie wskazują na to, że Targówek jest czysty, kurwa mać. Ale idziemy dalej. siedem minut. siedem minut i chcę pokazać wam cały Targówek, całe Bródno. Od Wincentego po szpital Polkofirek. Dobra, Fitfan, do Fitfana też wejdę. Śpiewam nawet piosenki. Za pieniądze. To już druga strona. Chodzę tędy, kurwa. Nie wiem, czy się nie wywalę. Dobra, nie, wracam. Idę dalej. Szybko. Do dziesięciu minut dojdę z filmem i się zawijam rzęsiwę. Bo już zaczyna padać. No już zaczyna, już zaczyna kropić. No zaraz będzie lało. No. Zaraz będzie lało. Mówię, że zaraz będzie lało. Parasoli nie wziąłem, kurwa. Mam tylko płetwy i maskę. No to tak, no to Martę pozdrawiam, no z Grecji, tą, tą taką Kasię Falbę, tą małą taką, która niedługo ślub bierze, Martynę, też z morza, z nadmorza, ale nie z tutejszego, Patrycję, zaręczoną. <laughs> Ślub będzie brała, a za, za, za rok napisze, że, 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 że to była pomyłka, że przeprasza, że nie wiedziała, co robi. Justynę Stodulską, która ma chłopaka. <laughs> Kurwa i takie tam. Co jeszcze? Kogo jeszcze? No te, co ślub wzięły, to omijam. A Monikę Kowalską z Jelonek. Ona to nie wiem, czy tam pierścionek oddała, czy, czy, czy sprzedała. Co i jak. Czy znowu jest sama, czy znowu jest z kimś. Bo też będzie <laughs> Kogo jeszcze? Dobra, Kamilę z Targówka też, no, ode mnie jest Bródna, niech będzie. Chociaż nigdy jej na oczy nie widziałem. Tylko zdjęcia. Ale bajer ma dobry, no zobaczymy. Tylko że jest w moim wieku. Więc nie wiem, czy ma szansę. Tak zwana emerytka. Whitney Houston odeszła z tego świata na dobre. Zaśpiewała kilka piosenek, ale muszę powiedzieć, że dobre, dobre, dobrze śpiewała, dobre utwory miała niektóre. No ale krótko śpiewała, śpiewała. No i te narkotyki zaczęła brać i odeszła z tego świata. No. I tyle. Ale też pozdrawiam, też pozdrawiam. Czas skończyć ten krótki film. Prosto z Targówka. Dla wszystkich Polaków. Maciej Owczarek mówi jak jest. No i pozdrawiam.